Ah, there you are. Wondering what's going on, eh? One question first. Are you feeling anything that can be construed as explosive cell death? No? Wonderful. Let's get started.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris. To oczywiście był zwiastun The Outer Worlds, czyli gry określonej mianem Fallouta piątki. Oczywiście z Falloutem, jeżeli chodzi o sam świat, ma niewiele wspólnego, natomiast tworzyła ją ekipa odpowiedzialna za poprzednie Fallouty. I tutaj pewnie się zastanawiacie, jakim cudem można ją dostać za przysłowiowe grosze. Już tłumaczę, o co chodzi. Normalnie gra jest do kupienia za około dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści złotych, zależy od, od sklepu. Zapowiada się świetnie. Pojawiły się już pierwsze recenzje i faktycznie określona jest mianem nowego Fallouta w innej odsłonie. Mamy nowy świat, ale podobno humor i cała ta cała otoczka i grafika i to wszystko, co tam się dzieje, to właśnie powrót do typowych korzeni. Minusem dla niektórych oczywiście może być przestarzały interfejs, który odpowiada temu, co było kiedyś. Czyli dostajemy, wydaje mi się, naprawdę świetny produkt, bardzo zresztą doceniany za możliwości wyboru, za tą całą otoczkę R P G, wszystko, co tam się znajduje, ale może przejdźmy właśnie do sedna, bo Was jeszcze zdążę zanudzić. Gra normalnie kosztuje dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści złotych, może ją mieć za przysłowiowe grosze. Jak? Już jakiś czas temu pojawiła się aplikacja Xbox na komputery z systemem Windows dziesięć. Jest to tak jakby hmm, odpowiednik tego, co mamy na, na, znaczy mamy, ja akurat nie mam, ale wy może macie na konsolach tak zwanego Passa, Xbox Game Pass, konkretnie rzecz biorąc, gdzie dostajemy za tam właśnie przysłowiowe grosze dostęp do wielu, wielu gier. Aplikacja pojawiła się jakiś czas temu na komputery z systemem Windows. Jest na razie w wersji beta, ale już dostajemy w niej pokaźną kolekcję gier. I teraz najważniejsze. Pierwszy miesiąc korzystania to cztery złote. Czyli przez jeden miesiąc za cztery złote dostajemy dostęp do całkiem sporej kolekcji gier. Oczywiście musimy założyć sobie konto. W ogóle musimy zacząć od tego, aby tą aplikację pobrać. Następnie założyć sobie konto. Jak już mamy założone konto, to możemy oczywiście tutaj sobie z dobrodziejstw korzystać. Nie musimy od razu płacić, możemy sobie przejrzeć, co tam do wyboru, czy nam to odpowiada, czy nie. Ale za cztery złote mamy przez miesiąc masę gier do wyboru, do wyboru, w tym zapowiadany właśnie Outer Worlds, The Outer Worlds. I żeby Wam tutaj to pokazać, że to faktycznie tak jest, proszę bardzo, moja aplikacja.
Poświęciłem się, wydałem te cztery złote. Zauważcie, że są na przykład takie tytuły jak Gears pięć, Gears cztery, Forza. No, kilka naprawdę, naprawdę dobrych tytułów. Metro Exodus. Świetny, naprawdę, polecam. Być może znajdziecie coś jeszcze innego dla siebie, ale też i właśnie już pobrałem sobie grę The Outer Worlds. Subskrypcją, proszę bardzo, można grać. Oczywiście grać od premiery, która będzie miała miejsce dwudziestego piątego. Mam nadzieję, że ten poradnik komuś się przysłuży. Być może nie tylko w Outer Worlds zechcecie zagrać. Podpowiem też, że w następnych miesiącach, jeżeli będziecie dalej chcieli korzystać, to koszt subskrypcji będzie wynosił, z tego co pamiętam, osiemnaście złotych. Więc to też nie jest jakiś tam majątek za dostęp do tych gier. The Outer Worlds, nie wiem ile godzin zajmuje przejście, ale myślę, że miesiąc za cztery złote to jest naprawdę dużo, dużo, dużo czasu na przejście tej i nie tylko tych gier. Nawet jeżeli wam miesiąc nie starczy, dwa miesiące dwadzieścia dwa złote. O, myślę, że cena po prostu rewelacyjna za kolekcję takich gier. Mam nadzieję, że komuś poradnik się przyda, że ktoś z niego skorzysta. Tyle z mojej strony. Oczywiście mam nadzieję, że skorzystacie. Trzymajcie się. Do usłyszenia.